Wawędka zaprasza na film.
Siemanko. Eee, znowu jestem nad rzeczką Pstrągową, a właściwie tym razem to jest trociowo-pstrągowa, bo jestem na Pomorzu, e, nad rzeką Redą, która jest właśnie tutaj za mną. E, wyjazd służbowy połączony też trochę z łowieniem, bo praktycznie każdego dnia, a byłem trzy dni, udało się wygospodarować chwilę na, na łowienie. E, dziś rano nawet byłem porzucać trochę z plaży, e, niedaleko Jastrzębiej Góry. Byłem bardzo zaskoczony, bo jak zszedłem na plażę, to się okazało, że nie jestem sam. Mało tego, można by powiedzieć, że był tłum. Udało się też nagrać jedną rybkę. Kolega kolegi, też z Warszawy, e, był tam nad wodą i akurat on trafił rybę powyżej pięćdziesięciu. E, więc wrzucę jako ciekawostkę, bo to nie była moja ryba. Ale sreberko było ładne. E, ja też trafiłem kilka, kilka pstrągów. Co prawda to były małe ryby, niestety, ale no cóż, tak po prostu jest czasami, nie zawsze wyjeżdżają jakieś większe ryby. Wrzucam to, co złowiłem. E, trafiłem też lipienia, co prawda lipień ma okres ochronny. E, no ale co, uderzył w woblerka, więc no nagrał się i go też dorzucam do filmu. E, wcześniej byłem na odcinku Redy e, trochę powyżej. Teraz jestem już w miejscowości Reda. E, tutaj jest szansa i na tęczaka, i na potokowca, i na, i na troć wędrowną. Także co, będę próbował. Na pewno ryby w filmie będą, bo, bo kilka złowiłem. Także zapraszam. Są zakręty, są prostki. Teraz tutaj jest odcinek taki bardziej łąkowy. No, byłem też, też w takim fajnym wąwozie. Także no trochę, trochę, trochę materiału mam. Coś tam postaram się z tego zmontować. Pozdrawiam. Siemano. Tutaj będzie krótka wrzutka. Jestem na plaży. Okazało się, że spotkałem kolegę kolegi z Warszawy, który akurat złowił rybę. Eee, trochę ponad wymiar, srebrniaczek. Bardzo fajna rybka. A podjechałem sobie rano na plażę. Myślałem, że będę sam. Okazuje się, że jest tutaj, nie wiem czy to będzie widać, ale jest mnóstwo ludzi łowiących, pewnie z piętnaście osób. Ryby jakieś wyjeżdżały. Kole-, ten kolega mi powiedział, że on, on trafił rybę, wczoraj trafił dwie ryby. Także no naprawdę fajnie się dzieje. Porzucam chwilę, ja co prawda nie jestem przygotowany. W ogóle nie jestem przygotowany, nawet nie, nawet nie trochę nieprzygotowany. Bo mam lekki kij, ale kupiłem kilka blach. No i zobaczymy, może coś nam się uda złowić. Jest ryba, co prawda nie u mnie, ale u kolegi tam dalej, który łowi. Jest bardzo dużo osób tutaj, spinninguje.
Namieszczam się teraz, e, będę próbował złowić pstrąga. Słyszałem, że tam w dolnym odcinku są też tęczaki. Jest szansa na troć. Zobaczymy. E, będę, będę próbował, a potem może jeszcze, może jeszcze podjadę na koniec, e, na chwilę na ten odcinek specjalny. Zobaczę, co się będzie działo na dole. Jeżeli na dole nic się kompletnie nie będzie działo, to albo będę spadał już do domu, albo podjadę jeszcze na, e, jeszcze na ten odcinek na Ukil, na którym łowiłem i wczoraj przez chwilę, i przedwczoraj też z dwie godziny. Także mam nadzieję, że coś tam się jeszcze, jeszcze trafi. Siedzi. Taki pstrążek. Siedzi. Ajajajaj. Siedzi. Ajajaj. Siedzi. Lipień. Bardzo ładny lipień. Ah. Nie mam jak go... O, piękny. Piękny lipień.
Piękny. O, na takiego woblerka. Bardzo ładny lipień. trzydzieści trzy centymetry. Puszczę go tutaj, żeby było delikatnie. No bo czasami nie można gdzieś tam zejść, tutaj akurat można. Bardzo ładna rybka. To jest mój pierwszy lipień w życiu. Puszczę go tutaj delikatnie. O! Pięknie poszedł. Bardzo ładna rybka. Ale, ale pstrąg. Ale pstrąg był. Pierwszy dzień zmagań za mną. E, było bardzo dużo brań. Pstrążki były małe. E, kilka złowiłem, kilka się spięło. E, jedna ryba bardzo ładna też się spięła. E, trafiłem też lipienia, także, także dzień na plus jak najbardziej. E, teraz, teraz czas trochę popracować. I może jeszcze zawitam nad rzekę. Jutro pewnie nie, ale może pojutrze. Jest ryba. Jest ładniejszy pstrąg. W końcu. Stanę sobie tutaj w nurcie, odpoczywam.
Siedzi. Tutaj te pstrągi już są żółte, bo na warcie były jasne. Nie ma jak tutaj inaczej zrobić. Ups. Ładnie poszedł. Nie wiem, czy to będzie widać, ale właśnie sarna tutaj płynie. Płynie pod prąd rzeką. Bardzo fajnie to wygląda. Ale płoszy mi pstrągi. Siedzi. Znowu mały pstrąg. Na takie wariaty trzeba uważać, bo można, bo można się nadzieć na kotwicę po prostu. Taki znowu. dwadzieścia centymetrów. Siedzi. O, pstrąg. Znowu taki pstrążek malutki. Ryby są tylko wielkością, nie powalają. Taki pstrążek.
Kończę już łowienie i w ogóle przygodę z rzeką Redą. Było fajnie, naprawdę. Wygospodarowałem sobie praktycznie każdego dnia chwilę czasu, żeby porzucać, a byłem trzy dni. Ryby jakieś tam były. Co prawda, no pstrągi, pstrągi, ale te pstrągi były bardzo krótkie. Albo krótkie, jak nie bardzo krótkie. Ale za to, zwłaszcza pierwszego dnia, no ilość wyjść, brań była porażająca. Miałem naprawdę z dwadzieścia. Ale to wszystko, tak jak powiedziałem, były ryby małe. Był też lipień, tak. Lipień ma okres ochronny, więc wrócił do wody szybko. Zresztą wszystkie ryby tutaj wróciły oczywiście do wody. Rano udało się nagrać troć z plaży. Tak tylko widziałem chwilę, że z, z boku kolega zaczął holować rybę, a więc podszedłem zobaczyć, no i tak, tak jak powiedziałem, jako ciekawostkę wrzucam.